Wśród tych samochodów można i zobaczyć samochody z napisem Eltramco, które coś nam przypominają. To jak się bliżej przyjrzeć, jest to nasz żuk. Żuk, który nazywa się w Egipcie Rama. Dawniej nazywał się Ramzes. Jego eksporterem do Egiptu jest już od wielu lat spółka Polmot. Właśnie w takich skrzyniach przychodzą te żuki do firmy Eltramco, gdzie są one montowane. Silniki może nie nowoczesne, ale w tamtych warunkach nieźle zdające egzamin.
W skrzyniach przychodzi większość zespołów do ramy. Natomiast nadwozie jest już dziełem firmy Eltramco. Wykonywane jest w nieco innych wersjach niż to, które znamy w Polsce. Podstawowym modelem, który znajduje najwięcej nabywców, jest rodzaj mikrobusu. W serwisie odbywa się przegląd zerowy. Czuwa nad nim delegat lubelskiej fabryki Stanisław Błaszczak.
Ciekawe, że firma Eltramco produkuje żuki w znacznie większej ilości odmian, aniżeli to robi lubelska fabryka. Są izotermiczne, chłodnie, ciężarowe, do przewozu pojemników z Coca-Colą oraz mikrobusy. Ogółem w 8 wersjach te pojazdy są tam produkowane.